No jedź! Człowieku! Człowieku!
Działają ci, chłopie, kierunki? O, ja w ciebie się nie p***doliłem.
Łają, zobacz!
Cieszę się, to używaj, bo bym cię skasował.
No! Ale o co ci chodzi? Ale gdzie mnie? Gdzie? W którym...
Gdzie? Jeszcze przed mostem.
Stary! Mam cię nagranego! Trzy razy co zrobiłeś!
Co, że zwolniłem, że jedziesz na lewym pasie?
Ja to wysyłam... Stary, mam kamerkę.
Ale ja też mam kamerkę i też mogę ci kurwa wysłać.
Jesteś... Ale ja nic nie zrobiłem, ja jechałem lewym pasem swobodnie.
Nie jechałeś lewym pasem, jak wjeżdżałeś z góry, sorry, jak podjeżdżałeś pod górę, to gwałtownie zmieniłeś na lewy pas bez kierunku.
Widziałem... No. Tak.
Też mam cię kurwa nagranego.
Ale ja zjechałem cały czas, stary, tym, lewym pasem.
Nie jechałeś kurwa, jechałeś prawym pasem i gwałtownie zmieniłeś na lewy, gdzie kurwa.
Nie. Sobie to się sprawdza, ale jechałem lewym pasem cały czas.
Zobacz sobie, mówię ci, jebałeś się tak mało, ja też nie przedzwoniłem w ciebie.
Dobra, jedź, bo ledwo wyhamowałem. Dobra, dobra.
Dlatego ciebie pytam, czy masz kierunki.
Dobra, cześć. Jakiś jesteś. Jedź!